Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest z nami w studio Blacha, a na stole mamy repliki firmy E&L. Jest to wersja Essential, która trochę namieszała na rynku.
Różni się.
Nieco różni się, znaczy nieco, no, różni się od wcześniejszych wersji, które zdobyły bardzo dużą popularność na rynku airsoftowym. No i dzisiaj wypytamy Blachy, jakie jest jego zdanie na temat tego, co E&L dokonał. Czy to był dobry pomysł, czy zły. Ja szybko tylko dla tych, którzy może nie zapoznali się, mogą nie wiedzieć.
I nie wiedzą.
Wersje Essential zostały bardzo, bardzo mocno potanione. Kosztują mniej, no ale coś za coś. E&L zdecydował się, żeby drewno zastąpiło sklejkę. No i w gearboxie są zmiany, które sprawiają, że replika jest tańsza. Jednakże no nie jest to tak pancerne nie są to części, jak były wcześniej.
Tak pancerna.
I teraz ma to swoich fanów, ma to swoich <laughs> antagonistów, nie fanów.
<clears throat> Nie fanów?
I teraz Blacha, co ty myślisz o tym, co dokonał E&L? Czy to było dobre podejście, czy złe?
Wiesz co? Powiem ci tak, moim zdaniem bardzo dobre podejście. Niekoniecznie na przykład ja bym sobie to kupił, ale to jest też tak, że moim zdaniem każda jakaś innowacja, czy każdy karabin, który ma coś nowego, coś zmienionego jest fajny, no bo mamy większy wybór, jest tego więcej na rynku, też jest szersza dostępność tego. Tak jak mówiłeś, na przykład drewno zostało zastąpione, znaczy drewno zastąpiło sklejkę. I w tym wypadku szczerze dla mnie żadna różnica. Jakby nie oszukujmy się, sklejka nie jest ładna. Jakby nie wiem, czy komukolwiek brakuje sklejki. Zwłaszcza że no, to drewienko jest całkiem ładne. Sam wiesz, że w airsofcie te drewienka na kałachach czasami są po prostu obrzydliwe, pomalowane jakoś totalnie obrzydliwą farbą.
Zdecydowanie. To się liczy, tak.
To drewienko jest naprawdę ładne i szczerze mówiąc, ja bym się bardziej tego drewienka spodziewał takiego, że ładne w takiej wersji premium niż ta sklejka.
Zgadzam się.
Nie wiem, czemu to jest tańsze od sklejki, ale wygląda dużo ładniej moim zdaniem.
Dodam dla osób, które nie miały styczności z tymi replikami fizycznie, a no, kamera nie do końca zawsze potrafi pokazać, no to drewno od razu kojarzy się z drewnem na takiej broni palnej myśliwskiej. Takie jest eleganckie, ładnie, tak, bardzo ładnie wykończone.
Takie ładne, bardzo ładnie pomalowane. Nie ma tej takiej chamskiej farby, lakierowania, więc moim zdaniem to drewno jest dużo ładniejsze od sklejki. I jakby tutaj w ogóle super. Ja bym, nie wiem, nawet bym pełną kasę miał płacić za Endera, wolałbym go z takim drewnem niż z tą chamską sklejką. Co do korpusu, to mi się mega podoba, że jakby zrobili kałacha po taniości, ale nie zrezygnowali ze stalowego body.
Tak jest.
Jakby to jest absolutnie najfajniejsze w tym. Wiadomo, dużo firm robi tak, że ta tańsza wersja ma po prostu body z plastiku, a nie z metalu, nie?
Albo znalowe.
I to jeszcze przejście ze znalu na plastik, czy z aluminium na plastik, a tutaj jakby mamy tańszą wersję, nadal mamy stal. Więc to jest super.
To, co jest moim zdaniem tym małym minusikiem jednak, to jest jednak, to są te części wewnętrzne, ale to też jest tak, że wszystko jest kwestią tego, czego oczekujemy. Jeżeli ktoś chce mieć naprawdę super pancernego kałacha, robić tam jakieś tuningi w ogóle, wyciągać z tego kosmiczne FPS-y, no to lepiej, żeby kupił wersję starą, bo ona jest jednak nie do zajechania. Tutaj te części są troszkę bardziej delikatne, a z drugiej strony też myślę, że przy normalnym strzelaniu, używaniu tego jako karabinu szturmowego, to i tak te części spokojnie wytrzymają. Myślę, że 80% osób pewnie nawet nie skuma różnicy strzelając.
Jak najbardziej. No, ta zmiana nie jest aż tak bardzo drastyczna, no jednakże, tak jak powiedziałeś, tak, zgadza się.
Raczej chyba do tuningu tyle, że jeżeli ktoś chce tuningować, no to w wersji pełnej, czyli tej, która kosztuje więcej, będzie miał mniej kasy do włożenia. Jeżeli to będzie chciał jakoś,
Ale sama wersja też będzie więcej kosztować, więc w sumie to gdzieś pewnie się spotka.
to też będzie większy lans. Tak, tylko że no, jeżeli nie chcesz tuningować kałacha, to spokojnie w stoku będzie strzelać fajnie. Jeżeli chcesz go tam wyżyłować, no to wiadomo, że mniej kasy wtedy włożysz w wersję droższą. Natomiast no, najważniejsza rzecz, na lipo działa, na 11 działa.
Działa. Bez problemu.
No więc tak naprawdę pewnie 80% osobom, które chcą biegać z takim kałachem, spokojnie wystarczy Essential. Przynajmniej tak jest moje zdanie. Ja pewnie brałbym tego droższego, no ale po tylu latach ja już właściwie muszę mieć repliki grzebane, tuningowane, muszę w nich coś kombinować, więc jakby tam jest po prostu mniej roboty. Ale powiem Ci, że no, jak strzelałem gdzieś tam powiedzmy na małym dystansie, ale jednak no jakoś nie za bardzo widziałem różnicę, szczerze mówiąc. W tej kultury pracy też nie jest tak, że tamten strzela super, a to w ogóle jak cyma 28. No nie, nie.
Znaczy, umówmy się, po wyjęciu z pudełka one strzelają bardzo, bardzo podobnie.
To nadal jest E&L.
Te mają nieco mniej FPS-ów, ale różnica nie jest jakaś drastyczna.
Ale też nie jest aż taka duża. Nie? Też na przykład w samym dźwięku też nie ma tej różnicy, że tamten strzela super, a tutaj słyszysz, jak gdzieś tam wszystko klekocze, rzęzi i tak dalej.
Zgadza się. Na pewno gdybyśmy wzięli tą starą wersję i nową wersję, podłączyli pod akumulatory i zaczęli z nich po prostu jechać, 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 to bardziej prawdopodobne jest to, że coś szybciej zużyje się tutaj, no ale coś za coś.
Na chama ten zajedziemy szybciej.
Mamy też tutaj zdecydowanie niższą cenę.
No ale też kwestia, czy mamy karabin szturmowy, czy używamy tego jako KM-a, nie?
Czy chcemy robić potwora? Tak jest.
Jeżeli chcemy KM-a, to tak, to zdecydowanie stara wersja.
Ja w takim razie, żeby nie było, że tak bardzo się ze wszystkim zgadzamy, to może ja pozwolę sobie na moje zdanie w tym momencie, bo już wiemy, jakie jest twoje podejście. Jeśli chodzi o części wewnętrzne, no to ja należę do tych airsoftowców, którzy już jak myślą o zakupie repliki, to już myślą, co będą wymieniać w środku, więc jeśli chodzi o to, że tutaj części są na nieco niższym poziomie, to dla mnie to totalnie nie jest żaden problem, bo i tak wiem, że nawet gdybym kupował tą starszą wersję, to pewnie i tak bym coś w środku wymieniał.
Jeżeli tak wszystko zmienisz.
Jeśli chodzi o drewno, to mam bardzo mieszane uczucia, bo ono wygląda naprawdę, no pięknie, naprawdę pięknie wygląda to drewno.
No wygląda za ładnie nawet, jak na kałacha.
To wygląda tak, jakby rzeczywiście była to kolba od jakiegoś sztucera i to nie jakiegoś tam byle jakiego.
Nie taniego.
Więc tu mam mieszane uczucia, bo ta sklejka to troszeczkę dla mnie taka bardziej realistyczna, bo jednak większość tego typu karabinów w oryginale ma jednak sklejkę, więc tak jak mówię, jest ona brzydka.
Brzydką sklejkę.
I tu są moje mieszane uczucia. Czy bardziej chcę iść w realizm tego, co fabryka robi prawdziwego, brzydka, ale koszerna, czy tak bardzo elegancka.
Czy brzydka, ale koszerna?
Więc tutaj nie odpowiem na to pytanie, którą bym wolał, bo naprawdę do tej pory, ale już patrzę na te repliki od dłuższego czasu i dalej nie jestem w stanie na to odpowiedzieć.
Kiedyś jak miałem AKS-u, to właśnie tak bardzo, tak brzydkie było drewno, ja nie mogłem estetycznie tego znieść, że drewno od AKS-u.
Takim jesteś estetą.
Ja je gotowałem w oleju z dodatkiem asfaltu syryjskiego, żeby przyciemnić. Potem to olejowałem przez tydzień.
Musisz przepis zrobić tutaj, <laughs> asfalt syryjski.
I to drewno wyszło tak ładne, że koniec końców żal mi go było założyć do... Nie no, założę, porysuję się czy coś.
Porysuje się, no tak.
I stało u mnie na półce przez pół roku, bo się zastanawiam, czy jednak je zmienić, czy nie jest za ładne. I to jest ładne. Nie jest tak ładne jak to, które ja zrobiłem, wiadomo.
No na pewno, na pewno.
Ale jest bardzo blisko i ja osobiście jednak wolałbym ładne, a nie koszerne.
No okej, to wiemy. Wiemy, jakie jest twoje zdanie.
A ty koszerne.
Ja, no właśnie, tak jak powiedziałem, nie jestem do końca przekonany. Nie jestem do końca przekonany, czy jednak wolałbym koszerne, czy to. Naprawdę, ciężko, ciężko mi odpowiedzieć.
Myślę, że to by ułatwiło, jaki mundur miałbyś na sobie.
Zgadza się, zgadza się.
Bo jakbyś robił eko, to brzydkie, a koszerne.
Jakbym robił reko, no to raczej brzydka koszerna sklejka, jeszcze to oczywiście trzeba by popostarzać, przeorać trochę. Natomiast no to naprawdę wygląda pięknie i mówię, stąd te mieszane uczucia. No dobrze, wiemy, jakie jest twoje zdanie. Nie wiemy do końca, jakie jest moje, bo mówię, jestem jeszcze niezdecydowany. Jeśli chodzi o gearbox, ja tu jestem totalnie spoko. Jeśli chodzi o drewno, to jeszcze...
Myślę, że to trzeba by się ubrać na przykład w multicam, jakbyś siedział w multicamie, no mówisz, że nie, to drewno jest ładniejsze, to jest super.
To tak, to rewelka. Tak. Jak tielniaszka, to już o nie, nie!
Tak, o nie, nie koszerne, nie.
<laughs> Tak. Także, no dobrze, no to wiemy, co my o tym myślimy.
To
Teraz czas na komentarze, bo wiemy, że zdania mogą być podzielone.
teraz wy.
Ktoś może myśleć tak jak Blacha, ktoś może myśleć podobnie jak ja.
To może inaczej, to może zrobimy, kto jest Team Blacha, a kto jest Team Leszek.
O, kto jest team Blacha daje lajka, kto jest team Leszek daje lajka. <laughs> O, i uderza w dzwonek. I uderza w dzwonek.
Tak, i subskrybuję kanał, jeżeli ktokolwiek jeszcze tego nie zrobił.
I napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie,
Który?
i napiszcie w komentarzach, czy wydaje wam się, że jest to dobra droga dla też innych producentów, żeby w ten sposób tą drogą podążać. Bo być może za ENL-em pójdą też inni producenci.
Oby. W sensie oby w kwestii niezmieniania body z metalowego na plastik.
Nie zmieniania body. No to jesteśmy gdzieś pod tym względem zgodni.
Pod tym względem przynajmniej się zgadzamy.
Zgadza się. No dobrze. Zostajesz jeszcze chwilę z nami.
Tak, i czekam na wasze komentarze.
Z widzami się już żegnamy. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i wiecie, co robić z dzwonkiem. Do zobaczenia.